Targulka, klatka wystawiona na parapet, przyzwyczaja się tutaj do otoczenia. Bardzo głodny gołąbek, już późno jest, gołąbki już nie chodzą, ale przyszedł na parapet i jak on zajada, no to Targusia też ma oczywiście apetyt. Też ma apetyt, ale o, nawet podśpiewuje. Nawet podśpiewuje sobie. Śpiewa do gołąbka. Widocznie, no, potrzebuje towarzystwa. To jest taki, no to też przychodzi taki znajomy gołąbek, ale to nie jest sznureczek, bo ona i ze sznureczkiem tu nawiązała taką nić porozumienia. Jak sznureczek przychodzi do Zosi, to Zosia tutaj w swojej klatce patrzy, co się dzieje. No, to sobie zaśpiewała Targusia nawet. No i tam shortsa zrobiłam, to też mówiłam, że ma już w razie co znacznik z moim numerem telefonu. Jakby jakieś nieprzewidziane tutaj się wydarzyły okoliczności. No, raczej z tej klatki nie powinna się wydostać samodzielnie, no ale to różnie bywa, jak jest wypuszczana w domu, to niech będzie ten numer telefonu. Ja to już teraz taka gaduła się zrobiłam i może powiem tak. Jak ktoś nie oglądał wcześniejszych odcinków, to tylko szybciutko tłumaczę, że jest to gołąbek z targu, kupiona w takim złym stanie i teraz już tak fajnie doszła do siebie. Są filmy. Doszła do siebie. Nie ma możliwości jej, żeby ona wróciła do swojego domku. Być może, że o własnych siłach gdzieś tam by ten domek znalazła, ale jest taka sytuacja, że numer obrączki, otrzymałam telefon do pana, który po prostu akurat te obrączki komuś tam podarował, ten ktoś już w tym roku nie lotował, więc to takie szukanie na siłę. Tam ten pan mówi, że nie ma z tą osobą kontaktu, więc tutaj nie ma jak, żeby odwieźć powiedzmy Targusię. O, taką klatkę złapałam z balkonu. To kiedyś znalazłam taką klatkę właśnie i teraz mi się tutaj przydaje na różne okazje. No i właśnie tutaj Targusia, takie zapoznanie i tak ją będę wystawiać w tej klatce. Po pierwsze, że będzie się aklimatyzować, żeby tak nie było takiego No nie szoku termicznego, ale jednak różnica temperatur już będzie coraz większa. No i widzę, że jej tutaj odpowiada. To jest teraz już nie ma gołąbków, ale rano to na pewno tutaj więcej przyleci gołąbków i ona sobie z nimi pogada. Tylko na koniec jeszcze minutka z Zosią. Nie minutka, sekunda. No, Zosiuczka tam obserwuje, co tam się dzieje. Co tam, Zosieńka? Co tam się dzieje, kochana? Zosia coś mało się odzywa ostatnio, ale jak ja do niej gadam, to ona potrafi tak śpiewać.